Tak naprawdę w tych sprawach dotyczących błędów medycznych, jeżeli mówimy już o etapie, kiedy to jest w sądzie, to może śmiesznie zabrzmi, ale wyrok wydaje biegły. Ja, pomimo tego, że siedzę, że tak powiem, w tym od tylu lat, no to ja nie jestem lekarzem. Ja nie wiem, nie znam się na różnych tam procedurach. Sąd tak samo nie wie. Pomimo tego, że zgodnie z kodeksem postępowania cywilnego to sąd jest najwyższym biegłym, tak się mówi, no ale sąd też nie wie. No więc każda, każda tego typu sprawa trafia do biegłego z określonej dziedziny medycyny. Trafia do niego pełna dokumentacja medyczna pacjenta, który pozywa szpital czy, czy, czy lekarza. Często biegły też przeprowadza badanie tego pacjenta, no i ocenia, posiłkując się swoją wiedzą medyczną, tak, no ocenia, czy w danej sprawie zostały dochowane wszystkie procedury, czy wszystko było okej, czy lekarz zrobił wszystko tak, jak powinien zrobić. No i jeżeli dochodzi do wniosku, że tak, wszystko, wszystko, wszystko zostało zrobione tak, tak jak należy, a to powikłanie, czy ta komplikacja, z którą pacjent przyszedł do sądu, tak to najprościej nazwijmy, no to ona jest wpisana właśnie w ten, w to ryzyko, tak, o którym mówiłem, no to biegły mówi, no, no nie, no nie, tutaj nie było żadnego błędu medycznego.
W to ryzyko, o którym mówiłeś. Mhm.